Dzień był dzisiaj trudny i to chyba bardziej psychicznie niż fizycznie, bo po wiadomości z dnia wczorajszego yy, nie było się łatwo pozbierać i nie będzie pewnie dłuższy czas. Natomiast kiedy wystartowałem do odcinka, ta świadomość chyba minęła i, i wrócił instynkt do ścigania. Z tego jestem zadowolony, bo psychicznie jestem rozbity wciąż, ale ścigać się, jak się okazało, potrafię. Startowałem za y, Lucasem Bonetto i za y, y, Sebastianem Halpernem, którzy wczoraj byli przede mną. Tuż za moimi plecami jechał Mohamed Abu Issa i Sergio Lafuente. To była bardzo, bardzo stresująca sytuacja, szczególnie że pierwsze kilkadziesiąt kilometrów praktycznie nie pozwalało wyprzedzać. Ale myślę, że zadziałało chyba jednak emocje u nich bardziej niż u mnie, bo ja się po prostu bardzo skoncentrowałem jednak już jadąc, bo przed odcinkiem było z moim umysłem i koncentracją słabiutko. Natomiast jak wystartowałem, to się bardzo skoncentrowałem i nie popełniłem żadnych istotniejszych błędów, a, a wręcz dużą część odcinka przejechałem praktycznie biorąc bezbłędnie, co mnie zawsze cieszy najbardziej. Wyprzedziłem Sebastiana, który popełnił niewielki błąd nawigacyjny, ale jechałem za nim i byłem czujny. Ja tego błędu nie popełniłem. On pojechał chyba za motocyklistą albo, albo po prostu przeoczył jedno miejsce, kiedy, gdzie trzeba było zjechać do rzeki. A później wyprzedziłem Lucasa Bonetto na bardzo szybkich, takich twardych, szutrowo-ziemistych drogach, ale tam jechałem nawet sto trzydzieści parę kilometrów na godzinę i widziałem, że Lucas sobie z tymi warunkami nie radzi. No jak wyprzedziłem jednego i drugiego i wiedziałem, że jadę pierwszy, to po, postanowiłem, i to już było takie zupełnie instynktowne, naturalne, przycisnąć na tym odcinku. Wiedziałem, że z tyłu będzie gonił Casale, Lafuente yy, i Abu Issa. No i pomyślałem sobie, że właśnie w takich miejscach, gdzie będzie im najbardziej ryzykownie mnie ścigać, spróbuję im odjechać. No i tak też zrobiłem, czyli, czyli uciekałem im w miejscach bardzo trudnych technicznie.